Głośno było o tym, że to prezes Boniek chciał skończyć karierę <laughs> Kubie Błaszczykowskiemu, ta słynna wymiana e, e, wywiadów i uprzejmości.
To może jeszcze zanim to, to jedno pytanie do, do Jacka Bednarza, który jeszcze chyba z nami jest. Czy pana zdaniem Jakub Błaszczykowski powinien dalej grać? Tak na, na to, żeby rozstrzygnąć spór między Kubą Błaszczykowski czy...
Właśnie, czy prezes Boniek miał trochę racji, mówiąc, że pora na garnitur i krawat? Było coś o krawacie? Nie wiem.
Tak, tak.
To znaczy, niestety pan prezes Boniek przyzwyczaił mnie już od dawna do tego, że nie ma tematu, na którego on nie uważa, że ma prawo się wypowiadać, będąc również czasami niegrzeczny albo wręcz złośliwy. Przekonałem się też nieraz, że jest kompletnie nieodporny na taki sam sposób traktowania jego osoby. Reaguje wtedy bardzo alergicznie i bywa wręcz śmieszny albo żenujący. Ja powiem tak, Kuba Błaszczykowski, Anno Domini dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla polskiego futbolu, na pewno dla polskiej ligi jest instytucją dla mnie już. A więc jest to osoba, która przy tym, jak wielokrotnie udowadniała, to do niej należy przywilej oceny chce grać albo nie. I gdybym był kimś, kto miałby perspektywę współpracy z nim, na przykład dyrektorem sportowym czy trenerem, to, to moją pracę prawdopodobnie rozpocząłbym od szczerej rozmowy z Kubą. Kuba, jak ty to widzisz? Bo ja, gdybyś chciał grać i był w formie, to widzę to tak. I tutaj jest lista tego, co bym oczekiwał. Usłyszałbym, jak to widzi Kuba. I pewnie, jak znam życie, bo znam go po prostu, tak, jakieś, gdyby chciał grać, zawsze jakiś, opu-, o, jakiś op-, e, modus operandi da się wymyśleć i ten człowiek byłby bardzo wartościową w mojej drużynie jednostką. Pod warunkiem, że sam powiedział, chcę grać.